Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Ubisoft, niegdyś uwielbiany przez graczy deweloper, obecnie pośmiewisko na skraju bankructwa. Studio, które w pewnym momencie, o ironio, symbolizowało jakość i innowacje, stało się bezdusznym korporacyjnym tworem. Zamiast jakości koszmarne premiery, natomiast innowacje zastąpione masowym dojeniem lubianych przez graczy marek. Ale jak to się mówi, pycha kroczy przed upadkiem, bo Ubisoft, który jeszcze nie tak dawno próbował nam narzucić narrację, że nie będziemy posiadać gier na własność, może niedługo już nie posiadać żadnego własnego studia na własność.
Daj dwa złote.
Kurwa, nie mam.
No daj pięć.
Dwa złote ci mogę dać.
Pięć.
Ale chciałeś dwójkę.
Ale daj trzy.
Rozsiądźcie się wygodnie, bo oto przed wami historia Ubisoftu. Francja, lata osiemdziesiąte. Branża gier jest zdominowana przez Amerykanów i Japończyków. Nikt jeszcze nie podejrzewa, że w spokojnej francuskiej wsi piątka braci Claude, Michel, Yves, Gerard i Christian z rodziny zajmującej się rolnictwem w przyszłości staną się właścicielami jednego z największych gigantów w branży gier. Bo na ten moment zajmowali się zaopatrzeniem rolników w części do maszyn i nawozy. Ale pewnego dnia bracia wpadli na genialny pomysł. Czemu by nie dorzucić do swojej oferty sprzętu komputerowego? Bo wiadomo, każdy rolnik w latach osiemdziesiątych marzył o własnym pececie. I nie, nie żartuję. Claude Guillemot rozpoczął ten proces, sprzedając płyty C D, a następnie bracia rozszerzyli asortyment o komputery i oprogramowanie. O dziwo, pomysł wypalił. W ten sposób powstała firma Guillemot Informatique i zaczęła zarabiać miliony. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Sukces, jaki osiągnęli do tej pory, skłonił ich do przemyślenia dalszych kroków rozwoju. Po obserwacji i analizie branży gier, która rosła w siłę, dwudziestego ósmego marca tego samego roku założyli firmę o nazwie Ubisoft. Tak kiedyś pisane osobno. Skąd ta nazwa? Ubiquit, czyli wszechobecność, co miało symbolizować globalne ambicje firmy, plus software, czyli oprogramowanie. Jeszcze w tym samym roku powstała ich pierwsza gra o tytule Zombie. Była to pierwszoosobowa gra mocno inspirowana filmem George'a Romero Świt żywych trupów. Akcja działa się w centrum handlowym opanowanym przez, uwaga, hordy zombie. Ale był mały problem. Sprzedaż wyglądała jak prawdziwy horror. Zaledwie pięć tysięcy kopii. Porażka? Prawdopodobnie, ale od czegoś trzeba zacząć. Mimo miernej sprzedaży pierwszej gry, nie poddali się, eksperymentowali z różnymi gatunkami. Ich pierwsze gry może nie były wielkimi hitami, ale przynajmniej nie miały tak tragicznego A I i masy bugów na premierę. Na to Ubisoft musiał jeszcze poczekać kilkadziesiąt lat, o czym sporo porozmawiamy później. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty.
Po trzech latach od rozpoczęcia prac światło dzienne ujrzał projekt znany nam dzisiaj wszystkim jako Rayman. Kolorowa, dynamiczna platformówka o gościu bez rąk i nóg. I to był strzał w dziesiątkę. Grę chwalono za piękną grafikę, płynne animacje i wymagający poziom trudności. Do końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku gra sprzedała się w czterystu tysiącach egzemplarzy w samej Europie, a do końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku prawie milion na całym świecie. Rayman staje się pierwszym wyczekiwanym hitem Ubisoftu i doczeka się wielu kontynuacji. Pierwsza już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w pełnym trzy D, czyli Rayman dwa Wielka Ucieczka. Gra staje się jedną z najlepiej ocenianych platformówek tamtej epoki, a sprzedaż? W ciągu roku od premiery ponad milion kopii. Ubisoft na fali ostatnich sukcesów z optymizmem wchodzi w dwutysięczny rok. Ubisoft zarabiał coraz więcej, a bracia Guillemot poczuli, że to czas na podbój Ameryki. Ale pojawił się problem. Uważali, że do podboju potrzebują oryginalnych i ekskluzywnych I P. Jak to zrobić? Proste. Kupić wszystko, co się da. Na pierwszy ogień poszedł Red Storm Entertainment, a wraz z nim licencja na markę Toma Clancy'ego. Gracze pokochali taktyczne podejście i nowy poziom realizmu, które były przeciwieństwem wielu obecnych strzelanek na rynku. A Ubisoft pokochał dolary, które zaczęły płynąć szerokim strumieniem. Ale to nie koniec. Microsoft szukał konkurencji dla Metal Gear Solid, więc zwrócił się do Ubisoftu. I tak powstał Splinter Cell, ekskluzywny tytuł na Xboxa. Nowy styl graficzny z nowoczesną technologią cieni, a do tego charyzmatyczny Sam Fisher i hit gotowy. Twórcy otwarcie przyznali, że celem było stworzenie zabójcy Metal Gear Solid. Zabić nie zabili, ale sprzedali miliony kopii. Cofnijmy się jeszcze do dwa tysiące pierwszego roku, bo to właśnie wtedy zapadła kolejna wielka decyzja. Ubisoft postanowił wskrzesić Prince of Persia. Ostatnia część Prince of Persia w tamtym czasie nie odniosła sukcesu. Wielu nie wierzyło, w tym oryginalny twórca serii, że ta marka jeszcze kogokolwiek obchodzi. Ale w dwa tysiące trzecim roku powstało Prince of Persia Sands of Time. Gra, która zachwyciła płynnymi animacjami, parkurem czy genialną mechaniką manipulowania czasem. Dwa miliony sprzedanych kopii, a Ubisoft oficjalnie dołączył do gigantów branży. W dwa tysiące piątym roku Ubisoft postanowił zmienić podejście do produkcji. Gry miały mieć dłuższe cykle deweloperskie. Pierwszym beneficjentem tej strategii został Assassin's Creed. Tytuł początkowo miał być kolejną odsłoną Prince of Persia, ale przekształcił się w coś większego. Sukces gry w dwa tysiące siódmym roku zaskoczył nawet sam Ubisoft. Mimo powtarzalnej rozgrywki i słabego A I przeciwników, gra odniosła ogromny sukces, wyprzedzając sprzedażowo w Wielkiej Brytanii nawet takiego kolosa jak Call of Duty cztery Modern Warfare. Do dwa tysiące dziewiątego roku sprzedała się w ośmiu milionach egzemplarzy, a logo Ubisoftu dla wielu stało się symbolem jakości i innowacyjności.
Taki sukces już na zawsze zmienił Ubisoft. Wyczuli oni idealną okazję na wydojenie serii o asasynach do ostatniej kropli. Ludzie śmiali się z graczy FIFA, że co roku dostają to samo, nie przejmując się tym, że Ubisoft maszynowo tworzył kopie asasynów, wydając nową odsłonę średnio co jeden i pół roku. Wcześniej mówiłem, że Ubisoft wykupił prawa do marki Far Cry. I właśnie kolejną ważną grą siódmej generacji miała być trzecia część tej serii. Wydany w dwa tysiące dwunastym roku spotkał się z powszechnym uznaniem, co było typowe dla tytułów Ubisoftu w tamtym czasie. Grę chwalono w szczególności za ikoniczną już postać Vaasa, który stał się jednym z najbardziej kultowych złoczyńców w branży gier. Była to postać totalnego s***iela i psychopaty. Co najlepsze, poznaliśmy go dosłownie od razu po minutowej, wprowadzającej cutscence i gra od pierwszych minut pokazywała pazur.
I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the f up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch.
A dla tak napisanych postaci jak Vaas obecnie nie ma już miejsca w grach Ubisoftu. Teraz wszystko musi być wyważone i bezpieczne, żeby przypadkiem nikt się nie poczuł urażony. Jako ciekawostka warto też dodać, że Ubisoft wydał w międzyczasie kilka nie swoich hitów. Na przykład The Elder Scrolls trzy, Morrowind od Bethesdy, pierwszego Far Cry'a, którego zaraz potem wykupili od Cryteku, czy Call of Juarez i jego sequel Więzy Krwi od naszego Techlandu.
Polska górą!
A w zasadzie już nie naszego. Pierwszym dużym tytułem Ubisoftu ósmej generacji było Watch Dogs. Gra zaprezentowana po raz pierwszy na targach E trzy dwa tysiące dwunastego szybko stała się jednym z najbardziej wyczekiwanych tytułów. Poziom graficzny nowego I P Ubisoftu rozgrzał wyobraźnię graczy do czerwoności. Poprzeczka oczekiwań była postawiona bardzo wysoko. Jest dwudziestego siódmego maja dwa tysiące czternastego roku. Pierwsi gracze uruchamiają grę, zastanawiając się, czy gra im pójdzie. Sklepy ze sprzętem komputerowym szykowały się już na klientów, którzy będą tłumnie przychodzić i prosić o komputer, na którym pójdzie im Watch Dogs. Tak jak wcześniej było z Crysisem w dwa tysiące siódmym roku. Ale okazało się, że może Watch Dogs nie wyglądał tak ładnie, jak pokazywano w pierwszych trailerach, ale przynajmniej też nie był dobrze zoptymalizowany. Ponadto żywy świat, który obiecywał Ubisoft, został uznany przez graczy za nudny i nieciekawy. Pomimo krytyki, Watch Dogs pobiło liczne rekordy. Do czasu premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem było grą z największą liczbą zamówień przedpremierowych ósmej generacji. Stał się również najlepiej sprzedającym nowym I P firmy Ubisoft pod względem sprzedaży.
Sprzedano dziesięć milionów kopii do końca dwa tysiące czternastego roku. Ale w tym samym roku firmę czekała jeszcze większa premiera. Powrót uwielbianej przez fanów marki Assassin's Creed Unity. Ósma gra z serii, która przenosiła fabułę do czasów rewolucji francuskiej. Oczekiwania były duże, bo przecież to w końcu gra Ubisoftu. Więc co może pójść nie tak? Okazało się, że bardzo wiele rzeczy. A właściwie wszystko. To była katastrofa. W porównaniu do tego, co miało nadejść, problemy Watch Dogs były jak lekki deszcz przed huraganem. Grę krytykowano za sterowanie postacią i walkę, a przecież to w zasadzie core gier o asasynach, ale przede wszystkim w dniu premiery poziom optymalizacji był nieakceptowalny, a do tego gra to był jeden wielki festiwal bugów i glitchy. Mimo recenzji od portali growych, które udawały, że wszystko jest w porządku, problemy techniczne były tak poważne, że Ubisoft musiał przeprosić graczy. Do tego ogłosili, że wstrzymują sprzedaż przepustki sezonowej i złotej edycji, a także udostępnili jeden z dodatków wszystkim za darmo. Ale był jeden problem. Niektórzy gracze już kupili przepustkę sezonową. Co teraz zrobić? Oddać graczom pieniądze? Ależ skąd? To nie w stylu Ubisoftu. W ramach rekompensaty osoby, które zakupiły przepustkę sezonową, otrzymały możliwość pobrania jednej z sześciu innych gier Ubisoftów za darmo. Ale co jeszcze lepsze, był kolejny haczyk. Aby odebrać grę, gracze musieli zrzec się prawa do pozwania Ubisoftu za stan gry w dniu premiery. Sprytnie rozegrane, przynajmniej dział prawniczy mieli na najwyższym poziomie. Pomimo tego wszystkiego Unity ostatecznie sprzedało się w ponad dziesięciu milionach egzemplarzy do dwa tysiące dwudziestego roku. Ale zaufanie graczy do firmy zaczynało powoli topnieć. Wielu wręcz było w szoku, jak oni to robią, że wydają gry w takim stanie i nadal osiągają tak duże sukcesy. Przyszłość jednak pokaże, że nic nie trwa wiecznie. Jest rok dwa tysiące trzynasty. Ubisoft pracuje nad Rainbow Six Patriots, nad grą, która nigdy nie wyjdzie. Patriots zostało anulowane i skupili się na nowym tytule serii, w pełni wieloosobowej i zorientowanej na usługi grze o dobrze nam obecnie znanej nazwie Rainbow Six Siege, wydane w dwa tysiące piętnastym roku. Do dwa tysiące osiemnastego roku Siege stało się jednym z największych tytułów multiplayer, a według Ubisoftu do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gra osiągnęła rekord siedemdziesięciu milionów graczy. Jest końcówka dwa tysiące dziewiętnastego roku. Akcje Ubisoftu cały czas lecą w dół. Na szczęście w roku dwa tysiące dwudziestym, w którym wszyscy wiemy, co się stało na świecie, Ubisoft przeżył chwilowe odrodzenie. Gdy ludzie masowo rzucili się na gry, nadrabiając zaległości, firma wypuściła kolejne sequele swoich najpopularniejszych serii. Sprzedawały się nie najgorzej, ale oczywiście brakowało im jakości dawnych hitów. Ubisoft postanowił ponownie zmienić strategię. Zamiast zadowalać swoich lojalnych fanów, zaczął celować w jak najszerszą, bardziej casualową publikę. Rainbow Six Siege, kiedyś realistyczna strzelanka, zaczęło coraz bardziej przypominać Fortnite.
What the fuck is this piece of shit?
Assassin's Creed nagle zaczął dorzucać do swoich gier mityczne stwory i elementy fantasy. Ubisoft przestał szukać nowych pomysłów, a zamiast tego skupili się na produkcji gier, które miały trafiać do jak najszerszej grupy odbiorców. Do tego, jak na każde wielkie studio w branży przystało, Ubisoft doczekał się również swojej wielkiej afery o molestowanie. Najpierw zwolniono wszystkie zamieszane w tę aferę osoby, a wewnętrzne śledztwo wykazało, że przez lata H R przymykał oko na toksyczną kulturę pracy. Zamiast przejść poważne reformy, firma wolała czekać, aż sprawa ucichnie. A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nadeszła fala odejść pracowników, głównie z powodu niskich płac i wcześniej wspomnianego skandalu. I to właśnie były już ostatnie chwile przed tragedią. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ubisoft naiwnie wierzył, że najgorsze za nimi. To, że wszyscy siedzieliśmy w domach, tymczasowo napompowało sprzedaż ich gier, ale rzeczywistość szybko to zweryfikowała, bo za chwilę miał zacząć się prawdziwy horror. Od początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do jego końca akcje Ubisoftu spadły o ponad pięćdziesiąt procent. Mimo to firma starała się zachować spokój. Kluczowe tytuły takie jak Assassin's Creed Mirage, Avatar Frontiers of Pandora, a w szczególności Star Wars Outlaws były w trakcie produkcji. Premiery były zaplanowane na następne trzy lata. Na pierwszy ogień poszedł wydany w październiku Assassin's Creed Mirage. Firma postanowiła reklamować go jako powrót do korzeni, żeby odzyskać starych fanów serii, którzy byli zawiedzeni ostatnimi częściami. W jakimś stopniu to zadziałało. Gra odniosła umiarkowany sukces komercyjny, a z tytułem zetknęło się pięć milionów graczy. W porównaniu jednak do poprzedniej części, czyli Valhalli, która sprzedała w pierwszych dwóch miesiącach dwanaście milionów kopii, wynik raczej nie był zadowalający, a akcje Ubisoftu prawie nie drgnęły. No ale przecież zaraz premiera Awatara zaplanowana na siódmego grudnia tego samego roku. Przed samą premierą Frontiers of Pandora akcje Ubisoftu spadły o kolejne pięć euro. Inwestorzy chyba już wiedzieli, co się szykuje. Dostaliśmy kolejną nijaką grę, która przyciągnęła tylko jeden przecinek dziewięć miliona graczy według Insider Gaming. W porównaniu do wydanego dwa miesiące wcześniej Mirage'a był to wynik grubo o ponad połowę gorszy, ale najgorszy dopiero przed Ubisoftem. Jest styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trwają intensywne prace nad Star Wars Outlaws, którego premiera zaplanowana jest już na sierpień tego samego roku. A Ubisoft po raz kolejny zdołał jeszcze bardziej rozzłościć graczy. Philippe Tremblay, szef działu subskrypcji Ubisoftu, stwierdził, że gracze powinni zaakceptować, że nie będą posiadać gier na własność. Te słowa wywołały prawdziwą burzę i momentalnie stały się symbolem tego, Jak bardzo firma oderwała się od rzeczywistości. Przypominam, że jesteśmy po premierze dwóch ostatnich gier, które lekko mówiąc nie były za dużym sukcesem sprzedażowym. Gracze więc stwierdzili, że skoro kupowanie gier nie oznacza ich posiadania, to piractwo nie jest kradzieżą. A jeśli ktoś myślał, że Ubisoft już bardziej nie odleci, to w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odebrali graczom The Crew. Dosłownie, gracze, którzy kupili grę, stracili do niej dostęp po zamknięciu serwerów. Ubisoft po prostu usunął im licencję. Bo czemu nie? Ale cofnijmy się jeszcze o dwa miesiące do lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo przecież to właśnie wtedy miała nastąpić premiera pierwszej w historii gry Quadruple A, więc akcje Ubisoftu znowu wzrosły. A gra? No cóż, jak może wyglądać gra, która od dwa tysiące siedemnastego roku była w piekle deweloperskim? Nie przyjęła się zbyt dobrze, a reakcja graczy wyglądała mniej więcej tak.
Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi? Ty ci
Co jeszcze lepsze, już niecały miesiąc po premierze cena gry spadła o dwadzieścia pięć dolarów. Był to już kolejny przykład zmarnowanych milionów przez Ubisoft na grę, która okazała się grą dla nikogo. Jest sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Premiera Star Wars Outlaws, nad którym pracowało ponad sześćset pracowników z jedenastu studiów firmy. Gra dostała rekordowy budżet wynoszący coś pomiędzy dwieście a trzysta milionów dolarów. Do tego jest to przecież jedna z największych marek w świecie popkultury. Pierwsi gracze, którzy zapłacili czterysta trzydzieści dziewięć złotych, żeby zagrać w dzień premiery, a nie jak reszta biedaków czekać trzy dni, uruchamiają grę. To były pierwsze chwile przed największą tragedią w historii Ubisoftu. Przede wszystkim tragiczne A I przeciwników, co przekładało się na zerową satysfakcję ze strzelania i skradania w grze, która była przecież głównie na tym oparta. Do tego przeciętne udźwiękowienie, ale przynajmniej oprawa graficzna była też paskudna i nierówna. Nawet dziennikarze growi mieli problemy ze znalezieniem czegokolwiek, co wyszło dobrze. Oczywiście oprócz największych lizodupów w branży gier. Premiera Outlaws okazała się jeszcze gorsza od najbardziej pesymistycznych szacunków. Według Toma Hendersona Outlaws sprzedało się w mniej niż jeden milion egzemplarzy w pierwszym miesiącu po premierze, radząc sobie zarówno gorzej od Assassin's Creed Mirage, jak i Avatar Frontiers of Pandora. Miesiąc od premiery tego dzieła akcje Ubisoftu osiągają najniższą wartość od dwa tysiące czternastego roku. Firma, wiedząc, jak zła jest sytuacja i że Assassin's Creed Shadows może być ich ostatnią szansą, w panice przesuwają premierę na luty dwa tysiące dwudziestego piątego, bo krążą już coraz poważniejsze plotki o potencjalnym wykupieniu Ubisoftu przez chińskiego giganta, czyli Tencent. Po czym przesuwają ją ponownie na marzec, który wydaje się już ostatecznym terminem. W międzyczasie zaliczając wpadkę za wpadką, od niezrozumienia celowego bądź nie japońskiej historii i kultury, dobór ścieżki dźwiękowej, Głośne ostatnio problemy z geografią Europy po wyciek całej gry w lutym, bo chyba zapomnieli poinformować wszystkich dystrybutorów o przełożeniu dnia premiery. Wpadek było już tyle, że wyszczególnienie ich wszystkich jest naprawdę trudnym zadaniem. Przez to, jak Ubisoft na własne życzenie robi z siebie pośmiewisko, masa graczy czeka obecnie na premierę Shadows, ale niekoniecznie z takiego powodu, jakiego oczekiwałby Ubisoft, bo nadszarpnięta reputacja w ostatnich latach sprawiła, że Ubisoft stał się już pośmiewiskiem wśród graczy. Wielu liczy na kolejną masakrę i rzeź, jaka była przy premierze Star Wars Outlaws. Inni czekają też z popcornem, gotowi oglądać i delektować się ostatecznym upadkiem Ubisoftu. W obecnej sytuacji Ubisoft dramatycznie potrzebuje sukcesu Shadows. Ale czy gracze rzucą się na po prostu kolejnego, tego samego czternastego Asasyna? Do tego wielu z nich jest zniechęconych i zniesmaczonych priorytetowym traktowaniem przez Ubisoft polityki i progresywności ponad gameplay. A Japończycy, którzy powinni najbardziej wyczekiwać tej premiery, są wkurwieni wycieraniem sobie przez Ubisoft mordy, ich historią i kulturą. Patrząc po ostatnich premierach jak Avatar czy Outlaws, nie wróżę im dużego sukcesu. Ze względu na te obsuwy obstawiam jednak, że poprawili ją na tyle, iż będzie to po prostu gra do bólu przeciętna, o której każdy zapomni w ciągu kilku miesięcy. Ale czy to wystarczy? Jeżeli jakoś ten Asasyn się sprzeda i Ubisoft przetrwa jako dalej niezależna od Chińczyków firma, to na pewno będą musieli się porządnie zastanowić nad swoją przyszłością. Bo ten sam piętnasty Assassin czy siódmy Far Cry to może już być za mało, żeby odzyskać zaufanie zaniedbywanych przez lata fanów. Ale jedno jest pewne, jeśli Ubisoft czegoś nie zmieni, za kilka lat nie będzie już czego ratować.